Siemano ziomale! Dziś kolejny odcinek z najbardziej wstydliwymi i żenującymi sytuacjami, które przydarzyły się każdemu z nas. Tym razem są to momenty z rodzicami i kończą się tym, że obie strony są bardzo mocno skringe'owane. Koniecznie obejrzyjcie ten film do końca, żeby zobaczyć, ile z tych dziesięciu sytuacji przydarzyło się tobie. Jeśli kiedyś odwiedził was wasz chłopak albo wasza dziewczyna, to mogliście się spotkać z taką sytuacją, że ktoś wszedł wam do pokoju, kiedy akurat się przytulaliście albo co gorsza całowaliście. To nie musiał być rodzic, mogło to też być starsze rodzeństwo, które zaczęło się wtedy z nas śmiać i nabijać.
A co u niej tak ciemno? Ali nie ma w domu?
Paweł, no weź.
O. Ale...
O matko!
Ale my nie!
Ala, co ty robisz? Przecież ty masz piętnaście lat, dziewczyno! <laughs> Wiesz co? Ja chyba powiem mamie, bo nie chciałaś mi ostatnio torebki pożyczyć.
Nie, proszę, nic nie mów! Nie mów nic mamie!
Każdy nastolatek zrozumie moment lęku, kiedy do pokoju wchodzi ci rodzic, podczas kiedy ty oglądałeś coś, czego do końca nie powinieneś oglądać. Na przykład jest to jakiś serial i akurat wyskoczyła jakaś goła baba albo goły facet. No i rodzic to wszystko widzi, no i jak się z tego wytłumaczyć?
Pawełku, co ty oglądasz, dziecko?
Nie!
Ty jakieś gołe kobiety w internetach oglądasz?
Nie, mamo, nie! To nie tak!
Ja wiedziałam, że ten pomysł ojca, żeby ci komputer kupić, to nie był dobry pomysł. Dziecko, ty jesteś za młody.
Ja, ja tylko patrzyłem!
No tak, oglądasz, no patrzysz, a co masz robić? No, ja wiem, że ty, ja wiem, że ty po nocach siedzisz i ty grzeszysz. Ty mi się, Paweł, nie podobasz, musimy poważnie porozmawiać. Nie, no nie mów tak.
Jak rozmawiamy ze znajomym przez telefon, to nierzadko może zdarzyć się przez przypadek za głośno powiedzieć jakieś niecenzuralne słowo, na przykład przekleństwo, ale może być też to coś związanego z jakimś przypałem albo imprezą.
Co? Nie, Martyna, co ty gadasz?
Ta, Wiola, ty byś to najchętniej z Markiem była, co nie?
Płocie. No ta, no za...
No ja was kraszuję po ostatnim.
Tak, tak jak na tym ostatnim melanżu.
No normalnie.
No i co, że byłam pi... Boże, ja może...
Tak, ale pijana to wtedy byłaś.
Chciałam... No wiem, no i co z tego? I tak było fajnie, niczego nie żałuję.
Dobry to był melanż.
I upiłem się tak jeszcze drugi raz.
No, byłaś ostro na...
<laughs>
Violetta!
Mama?
O Jezu, ale przypał.
Poczekaj, ja do ciebie zaraz zadzwonię. Ale to... to nie tak jak myślisz.
Mogło być też tak, że akurat kupiliśmy sobie coś takiego, wiecie, intymnego albo nie do końca legalnego i nasz rodzic zobaczył ten zakup.
O, cześć córcia!
O, hej tato.
A co tam masz?
A nic takiego, tylko...
Na zakupach byłaś? A pokaż ojcu, co tam kupiłaś. No pokaż, no daj. Och, jakie fajne. Ojciec zobaczy sobie tylko.
To wiesz co, to nie dla mnie, to dla koleżanki.
O, córeczko, a ile ty masz lat?
To nie moje w ogóle.
No ojciec jest tobą bardzo zawiedziony. Oj, ty się ojcu nie podobasz. Ja to pokażę matce.
Mogło być też tak, że ktoś z was zabrał coś ze sklepu albo od znajomego z domu i to się potem wydało. To nie musiało być świadome, mogło być też to przez przypadek, ale i tak jest bardzo głupio, kiedy wasza mama albo wasz tata jest o tym powiadamiany przez innego rodzica. Wiesz co, ja go zaraz zapytam. Marek, słuchaj, widziałeś takiego może białego powerbanka? Bo Borysek twierdzi, że jak ostatnio u ciebie był, to miał i tam go ostatni raz widział, a potem już go nie było. Może u ciebie zostawił?
Nie, ja, ja nie widziałem.
A to? To co to jest? Słuchaj, to był taki biały? Marek, jak możesz?
Ale nie, poczekaj, to, to nie, ja, to, to ja myślałem, że to jest mój.
Kłamiesz! Zabrałeś Boryskowi powerbanka i jeszcze perfidnie kłamiesz, że nic o tym nie wiesz!
Boże nie, to nie, to ja po prostu pożyczyłem od niego, on sam pozwolił, tylko teraz nie pamięta. Sam mi pożyczył i teraz zmyśla.
Czy ja małego złodzieja wychowam? Boże, przepraszam cię, kochana, ja wam to, ja wam to jutro oddam, ja Borys, przeproś Boryska najmocniej, ja sobie z Markiem poważnie porozmawiam. Chyba najgorsza sytuacja jest wtedy, gdy rodzic znajdzie gdzieś jakąś naszą prywatną, intymną rzecz, o którą z pewnością zrobi nam giga przypał. Wiecie, o co mi chodzi.
Marek! Chodź tutaj! Marek, możesz mi powiedzieć, co to do cholery jest? Nie, nie, ja, ja nie wiem, co to jest. Do mnie Paweł ostatnio przyszedł wyrzucić śmieci i to, to, to jego, to na pewno jego, no bo, no bo czyje, no bo nie moje. Kolega do ciebie przyszedł specjalnie, żeby wyrzucić swoją p***. No tak, no a nie mógł? Marek, ja wiem, że ty mnie okłamujesz. Nie, ja przysięgam, ja przysięgam, że ja nie wiem, do czego to służy, ja nie wiem, co to jest. Ale ja jeszcze to z siebie wyduszę.
Chyba każdemu przydarzyło się to, że jak brał prysznic albo się kąpał, to jeden z rodziców wszedł do łazienki. No i jest wtedy taki moment bardzo dużego wstydu. To zazwyczaj działa tak, że na przykład mama wchodzi do syna albo ojciec do córki i wtedy jest najbardziej cringe'owo.
Tata, co ty robisz, Boże? Ja, ja, ja nic nie widzę! Nie patrzyłem! Ja nic nie zobaczyłem! Już, już, już mnie nie ma! Jezus Maria!
Mieliście kiedyś taką sytuację, że chcieliście coś zrobić w domu bez wiedzy rodziców, na przykład nauczyć się czegoś albo zacząć ćwiczyć i akurat byliście w trakcie robienia jakiejś dziwnej pozy i rodzic wszedł do pokoju w najmniej odpowiednim momencie.
Mama, co ty robisz?
No co? Ja tylko patrzyłam. Czemu tak sobie patrzysz i nic nie mówisz? Boże, matki się wstydzisz, no wiesz ty co?
Mogłaś mówić, że jesteś.
Dobra, ja już wychodzę, nie patrzę, nic nie mówię.
Czy mieliście kiedyś tak, że po prostu staliście z jakimiś kolegami, którzy, wiecie, robili coś nie do końca legalnego, na przykład buszyli i akurat zobaczył was rodzic? No i wiecie, wy stoicie z tymi ludźmi, więc jakby też do nich przynależycie. Jak teraz się wytłumaczyć, że wcale nie palimy?
Mareczku, a, a co ty tam chowasz? A, a to, to... A co to za owocowy zapach?
Sok ten owocowy.
Mareczku, czy ty palisz e...
Nie, no jaki je pa...
No ja nie wiem, a co tam chowasz za tobą?
No nie, no ja nie palę.
Pokaż mi to, podaj mi to, ja chcę to zobaczyć. E. Ja to pokażę ojcu i sobie poważnie porozmawiamy.
Czy mieliście kiedyś tak, że wasz rodzic akurat mówił coś do was o jakimś waszym znajomym, niekoniecznie pozytywnie, a wy akurat z tym znajomym byliście połączeni na Discordzie albo na Messengerze i ten znajomy wszystko słyszał?
<laughs> No co ty, ja zrobiłam z siebie większego debila. Wiesz co, poczekaj, bo mi się siku chce, e, ale nie musisz się rozłączać, ja za trzy minuty jestem.
No dobra, okej.
Tak, a ja ci powiem, Basieńko, że na przykład do mojej Martynki w klasie to się taka Wiola doczepiła i ja bym nie miała nic przeciwko, bo generalnie Martynka ma mało koleżanek, ale ta Wiola, wiesz, to ona, coś z nią jest nie tak. Ona pochodzi chyba z rozbitej rodziny, ma jakiś problem, jest taka... Wiesz, ona się w ogóle nie myje, nie dba o siebie. Taki nieładny zapach, włosy rozczochrane, zmierzwione, wszystko tłuste, wiesz. I ja...
Ja nie zabraniam, bo miła dziewczyna, ale ja nie wiem, co, co, co tutaj, jak ja mam na to patrzeć.
Mama! Dajcie znać, ziomale, które i ile z tych sytuacji przydarzyły się wam samym i jak się wtedy czuliście. Pamiętajcie, żeby wbić na mojego super Instagrama i widzimy się w kolejnym odcinku.